Państwa i pożegnanie Andrzeja, który ostatni dziś dzień na planie jako statysta, tło, siódme tło, a teraz aktor, epizodysta. Proszę Państwa, niebo płacze, bo Andrzej opuszcza nasze środowisko. Będzie już tylko grał epizody dla streamingowych, bardzo popularnych platform filmowych. Zobaczymy go na ekranach, być może też kin. Niebo strasznie płacze, coraz mocniej. Czym Andrzej bliżej jest ostatnie sekundy jego na planie, tym niebo mocniej płacze. Proszę zobaczyć tutaj po tej kałuży jeszcze, jak niebo płacze nad Andrzejem. Po raz ostatni widzimy go może w kolejce do garderoby. Teraz będzie podjeżdżał swoim własnym kamperem z napisem, tabliczką Andrzej Kasyno i jak zapowiedział nam, w przyszłości będzie użyczał nam swojego kampera, żebyśmy mogli się przebierać w godnych warunkach, w cieple, a nawet ogrzać się podczas przerw między ujęciami. To jest kolega, to jest prawdziwy przyjaciel nasz, nas statystów. Życzymy mu powodzenia. I już, już Andrzej niknie nam, niknie, dochodzi. Po prostu już dochodzi do drzwi, odda garderobę i ostatnia wypłata w takich nominałach. Ja jeszcze mam tą szansę ostatni raz z Andrzejem w jednej kolejce do garderoby stać. Andrzej, jak się czujesz po ostatnim oddaniu garderoby?
Pożegnania są trudne, ale kiedyś, kiedyś trzeba było powiedzieć nie i, i postanowiłem dzisiaj skończyć.
Teraz do kasy. Postawiłeś jednak na rozwój, tak?
Tak, postawiłem na rozwój, więc...
Życzymy Ci powodzenia. Od, na, oddzielnie nagramy jeszcze te życzenia.
O tak.
Stawaj w kolejce. Już kotłuję. Andrzeja biorą już na nowy plan, do nowej roli <laughs> po prostu. I Andrzej chyba tą tutaj założy. Ale Andrzej już się posunął w kolejce. To mój kolega, pamiętaj, jeszcze muszę Cię pokazać, że ja Cię znam, tego aktora w przyszłości.
Pierwszy przychodzisz na plany i ostatni odchodzisz, a więc...
Słucham?
Pierwszy przychodzisz na plany, a ostatni odchodzisz.
No niestety, taki jestem słaby.
Naprawdę, dyrektor, pilnujesz tego. Jako...
I już się składamy, rower tam zaparkowany, kolejka w doborowe towarzystwo, najlepsi koordynatorzy płacą pieniądze i Andrzej już szykuje portfel i na wydanie będzie miał. To jest niezawodny, przygotowany nasza akcja.
dwadzieścia złotych.
My kończymy, idziemy przerzucić panoramę Warszawy. Żegnamy Andrzeja, idziemy w swoją kolejkę. I tak oto pożegnaliśmy Andrzeja w jego roli. Teraz będzie w takim kamperze najczęściej widziany, ale on będzie miał podpisany, także łatwo go znajdziecie. I nadal niebo płacze, a my już tą panoramą żegnamy Was. Dobranoc, do zobaczenia, wpadajcie, ratujcie polskie produkcje. I jeszcze na koniec pan Przemysław wchodzi, słynny, wie, o wielu normalnie hobby, o których się dowiedziałem dopiero i normalnie, wielu talentów i renesansu.
Człowiek wielu talentów i renesansu.
A ja, romantyczny fanatyk futbolu i już słynny kolarz, rowerzysta, żegnam Was, do zobaczenia, hej.